Jak widzieliście na ostatnich filmikach, mamy nowe mieszkanie. Działamy. Dla przypomnienia 55,4 m2. Oczywiście próbowałem wystawić na brudno, natomiast nie było aż tylu chętnych. Były trzy oferty. Jedna była na 280, druga na 292, trzecia na 305. Natomiast my to kupiliśmy za 270 plus tam 7,5 notariusz, 7800 pośrednik, więc w sumie wyszło nas to 285, więc teoretycznie te 305 to żeby było dwie dychy do przodu, byłoby teoretycznie fajnie, można by to było na szybko puścić. Z tym, że jak wspomniałem Wam wcześniej, to mieszkanie nie robię sam, tylko robię je z inwestorami pasywnymi, których jeszcze raz serdecznie pozdrawiam. Więc tak jakby dzieląc to już na pół, na podwyżce doszedłem do wniosku, że no to nie jest dobry zarobek i inwestorzy też stwierdzili, że jak najbardziej oni mają czas, możemy zrobić pełne odświeżenie, bo tutaj będzie odświeżenie generalka i spokojnie możemy poczekać i możemy działać. Co do prac, co robimy? Na pewno zrywamy panele, na pewno skuwamy płytki. Tutaj w tych dwóch pomieszczeniach, pokojach dosyć solidnych, bo powiem Wam szczerze, że ten pokój jest przeogromny. Też zrywamy te panele. Zastanawiam się, dlaczego tu jest taka różnica powierzchni duża i ona jest zarówno tutaj w tym pomieszczeniu, jak i tutaj w tym łączącym kuchnię. Także mam nadzieję dzisiaj to zerwać i przekonać się, co jest pod spodem. Tutaj na pewno rozbijamy tą część, bo to jest jakiś regipsik. Także to trzeba rozbić, żeby tutaj z powrotem zrobić kąt. Odtąd ładnie dotąd będzie nowa zabudowa kuchenna. W tej części nie wiem, czy płytki, czy tak jak zwykle zrobię wszędzie panele, żeby było tak jednolicie, żeby mieszkanie wydawało się jeszcze większe, jeszcze przestronniejsze. Na pewno to wyjeżdża. Na pewno ten barek, który tutaj widzicie, on na pewno też wyjeżdża. Karnisze wyjeżdżają, będą listwy sufitowe, grzejniki. Na kamerze wydają się, że są ok, natomiast jak się podejdzie bliżej, to widać, że są porysane, podziorane, więc też trzeba będzie je przeszlifować, przemalować raz jeszcze. I jest takich dużo jakichś dziwnych pęknięć. Spróbuję Wam to pokazać. O, tu idzie cyk tak, tu idzie cyk tak. I tutaj idzie też następna przez całą długość. No na pewno na kamerze ciężko wam to będzie zobaczyć, natomiast tam też trzeba będzie flizelinkę wkleić, gładzią przejechać. I tutaj to samo, po całej długości, cyk, tak jak idzie mój palec. Jest tutaj jedno pęknięcie z tej strony.
I tutaj jest pęknięcie z drugiej strony. Nie wiem, czy to ten kabel, który idzie, który ten, nie mam pojęcia. Natomiast po pierwsze będziemy wklejali tutaj fizlinkę i robili i to wygładzili finiszem, a po drugie zarówno na całej tej ścianie, jak i tej ścianie zrobimy tapetę. Będzie to odświeżenie, ale takie... Może wyjdziemy poza schemat, bo zawsze staraliśmy się robić to w miarę neutralnie, żeby jak najwięcej ludzi przyciągnąć do tego mieszkania. Natomiast tutaj chcemy spróbować czegoś innego i bardziej tak spersonalizować, zrobić jakieś takie dodatki. No zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli chodzi o drzwi, to wszystkie drzwi też są do wymiany, bo tu widzicie popękane, te futryny są strasznie zajechane, jedna druga. No i przy okazji tą, skoro wymieniamy wszystkie, to tą też będziemy musieli wymienić, pomimo tego, że jest ona naprawdę w dobrym stanie, ponieważ ta łazieneczka była remontowana 2 lata temu. Także łazienka wyremontowana 2 lata temu. Hydraulika przy okazji też tutaj do kuchni zrobiona. Tutaj są puszczone kable trzyżyłowe, ponieważ ta elektryka z informacji od sprzedającej mamy taką, że była robiona w 97 czy 98 roku, także tak jakby nie jest to jakiś szał. Natomiast jest to w miarę świeża elektryka. Jak widzicie, nie jest 1S, tylko są zrobione 3S-y. I to jest w takiej zasadzie, że każde pomieszczenie jest po prostu oddzielnie puszczone. Jest tam, jak tam widzicie, jest gaz, więc tego gazu też nie będziemy kasowali. Kupimy nową płytę gazową, więc nie przechodzimy na indukcję, nie przechodzimy na boiler elektryczny, ponieważ tutaj piecyk też jest. Oczywiście zrobimy tylko serwis dla pewności. Także nie przechodzimy na indukcję, nie przechodzimy na boiler elektryczny, więc tak jakby nie będziemy musieli zwiększać tych S-ów, żeby ta instalacja była bezpieczna. W zupełności ona wystarczy. Tutaj mamy bardzo ładny balkon poprzez całą długość tego pokoju. No i co? No zastanawiam się, czy robić finish na tych ścianach, natomiast tak jakby nie jest źle, aczkolwiek no pewne ubytki, tak jak tutaj widzicie, jest normalnie dziura, dziura, dziura. Pewne ubytki trzeba będzie poprawić. Na pewno któreś wiaderko gładzi pójdzie, żeby to wyrównać. I na to później jakaś dobra farba, ponieważ tak by ta powierzchnia tej ściany nie jest zła. Także wystarczy, że tak powiem, wygładzić, przeszlifować i fajną, grubą farbę typu właśnie Tikkurila nałożyć i powinno być ok. No tutaj chyba będziemy musieli tylko powalczyć. I tutaj muszę zobaczyć, czy to są narożniczki, czy nie. No właśnie, powiem szczerze, że tak nie widzę, ale jest! Tutaj widać. Tutaj narożniczki są wstawione, więc też tylko trzeba to będzie ładnie wyrównać, przeszlifować i powinno być ok. Czyli jak widzicie, hydraulika zrobiona 2 lata temu, elektryka 98.
Narożniczki wszędzie popowstawiane, więc jest ok. Rzeczywiście to mieszkanie nadaje się do odświeżenia. No i to zamierzamy robić. Domofon, trzeba zabezpieczyć domofon, bo ten domofon jest dosyć ładny. Oczywiście trzeba go podczyścić. Oczywiście włączniki świateł wszystkie trzeba powymieniać, ponieważ zrobimy je chyba czarne. Zachowamy klimat łazieneczki, więc zrobimy wszędzie, wszędzie włączniki i gniazdka czarne. No i co? To tyle. Już zrobione. <laughs> Żeby to tak łatwo później było podczas pracy. Aha, no i tak jakby, skoro jest to odświeżenie. A, drzwi frontowe jeszcze trzeba wymienić. Tak, drzwi frontowe trzeba wymienić zdecydowanie, bo są brzydkie, nieładne, stare. I poza tym jest zamek zepsuty, ale akurat zamek można byłoby wymienić. To nie jest problem. Także tak jakby, skoro jest odświeżenie, no to znowu będziecie widzieli, jak działam sam. Zawsze na początku jest taka ekscytacja. Generalnie kupując mieszkanie jest tak, jak kupujesz, jest wow! Jak projektujesz, jest wow! Zaczynasz remontować, jest wow! Potem ten remont, <laughs> a potem znowu jest wow przy sprzedaży. Także generalnie 3 do 1. Opłaca się, warto, oczywiście o ile się uda zrobić. Także ja się już przebieram. O, tutaj już zestaw na dzisiaj gotowy. Czyli skoro odświeżenie, to nie będzie tyle syfu, więc fotel prezesa już jest. Jest skrzyneczka, jest młot do skucia płytek, moja skrzyneczka z narzędziami i niespodzianka, wózyczek. Niespodzianka, ponieważ wy go widzicie pierwszy raz. Jest to 10-piętrówka, czyli jest winda. Co prawda jest to drugie piętro, no ale jest winda, więc tak jakby panele, nie panele, gruz, będę sobie wszystko wywoził właśnie tym wózyczkiem, żeby się nie szarpać. Ponieważ kręgosłup troszeczkę daje mi już się we znaki, <laughs> więc trzeba troszeczkę o niego zadbać. I tyle. I tyle. Przebieram się, działam, wy oglądacie. Okej, pierwsze pomieszczenie, właściwie 2/3 pomieszczenia, bo została jeszcze kuchnia za nami. Natomiast udało się to zerwać. I tak jak przypuszczałem, o widzicie, to jest decha. Dlatego był ten próg tutaj i dlatego był ten próg właśnie tutaj. I dlatego dobrze, że wziąłem swojego przyjaciela Łomka. <laughs> No, bo bez niego byłoby trudno, ponieważ to wszystko było przyklejone. O. Widzicie? To wszystko było Przyklejane, także no będzie dodatkowa robota, żeby to ściągnąć, bo na to nie możemy wylać samopoziomującej, no bo by odparzyło, także będzie dodatkowa robota, żeby się tego pozbyć. Natomiast jest i też plus tego wszystkiego, ponieważ no jeżeli tu była decha, no to nie był to tani produkt. Widać po rurkach, widać po wszystkim, więc ktoś faktycznie robiąc remont tu w tym mieszkaniu o nie dbał, co daje mi taki właśnie dodatkowy komfort, że faktycznie ta elektryka, to wszystko jest dobre i utwierdza mnie jeszcze raz, jeszcze bardziej w tym, że to jest dobry pomysł, że to mieszkanie wystarczy po prostu odświeżyć. Jeszcze Wam nie pokazałem prędzej. Tutaj z tymi lampami będzie problem, bo jak widzicie, jedna jest tu, a druga jest tam. Natomiast wszystko da się załatwić. Zrobimy takie szyny. Na jednym z którychś mieszkań już ja mi chyba pokazywałem, zresztą one są ostatnio popularne. Także tak jakby jedną szynę puścimy w jedną stronę, drugą szynę puścimy w drugą stronę i ładnie te lampy się zgrają. Nieważne gdzie jest wyjście kabli, gdzie jest przyłącze. I nie trzeba będzie ryć sufitu, co jest no, dużym plusem. <laughs> Okej, ja sobie teraz coś zjem, bo zgłodniałem, a potem biorę się za panele w pozostałych dwóch pomieszczeniach, bo tam już są na pewno panele, tak, bo już to widzę, więc powinno iść łatwiej. Pojedzone jest, natomiast siedząc sobie o tutaj w fotelu prezesa i pałaszując, no patrzyłem się na to gniazdko i na to gniazdko i no nie dawało mi spokoju, czy aby na pewno ta instalacja elektryczna była robiona. I tak, moi drodzy, nie dawało mi to spokoju, zostało to wykręcone i jest normalnie miedź. Jest miedź, są trzy żyłki, także jest gitara. O, tu też od spodu będziecie widzieli tam, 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 tam. O, tam. Nie jest to aluminium, więc jak najbardziej jestem spokojny. <laughs> Czasami ta moja taka interesowność <laughs> mnie wykańcza, bo muszę wszystko sprawdzić, muszę się czegoś dowiedzieć. Siedzi mi to z tyłu głowy, nie daje mi to spokoju, także nie. Rozkręcane. Zresztą tamte inne też będziemy rozkręcali, ponieważ no, te gniazdka i włączniki będziemy wymieniali na nowe, więc i tak bym to sprawdził, ale musiałem to już zrobić jeszcze dziś. Dobra, działam. A już właśnie za chwileczkę miałem Wam nagrywać, że to jest pierwsze mieszkanie bez skarbów. Mówiłem na wcześniejszych mieszkaniach, zawsze coś zostaje. Zmiotka i szufeleczka to jest takie Nieodzowne, co znajduję na tym mieszkaniu. Tutaj tego nie było. Taborecik też tutaj tego nie było. Generalnie, że tak powiem, kompletna czystka. I mówię, no żadnego skarbu z tego mieszkania nie wyciągnę. Natomiast zerwałem już tutaj wszystko. Cyk. Już nawet zacząłem przenosić z tego drugiego pokoju tam, żeby tam zerwać panele. O, tu jeszcze panel został. I moi drodzy, tu w tych oto śmieciach znalazłem jednak jakiś skarb. <laughs> Nie jest tego wiele, całe 2 grosze. No ale ponoć grosik na szczęście, prawda? Także nie wiem, czy już wam pokazywałem ten swój słoiczek, gdzie wrzucam te wszystkie monetki znalezione na tych wszystkich mieszkaniach. Także kolekcja na pewno się o dwie kolejne powiększy. Także nie jest źle! Już zarobiliśmy 2 grosze. Okej, panele w kolejnym pokoju zerwane. Tutaj na razie jeszcze tą taką, nazwijmy to otulinę, podkład pod panele zostawimy. Tutaj ten pokoik już też czysty, a tutaj mega syf. <laughs> Część już wywiozłem na wózeczku, sprawdził się, nie mogę powiedzieć. Aczkolwiek nie wywożę tego dzisiaj, bo tak, tu tak jakby jest wyjście z klatki po 6 stopniach i musiałem to pod tym złożyć. Natomiast tutaj w bok jest zjazd dla wózków inwalidzkich. Także prawdopodobnie klucz od tych drzwi, gdzie jest domofon, do tych drzwi bocznych pasuje, jest ten sam. Z tym, że w zestawie klucz, który otrzymałem od poprzedniej właścicielki, nie było klucza właśnie do drzwi wyjściowych. Jest tylko kod do domofonu, pik, pik, pik. Także jutro udam się do administracji. No wiadomo, tak jakby większe spółdzielnie mają jedną tak jakby, że tak powiem, zarządzających, gdzie zgłaszacie kupno, zbycie, dowiadujecie się o czynsz. Natomiast tak jakby administracyjnie ma parę punktów w różnych częściach osiedla, które odpowiadają właśnie za te różne rewiry. A, mi się udało. I tam się udam i zapytam się, czy mogę sobie dorobić klucz właśnie do tych drzwi i do tych drzwi, gdzie można zjechać całkowicie w dół. I w takim wypadku nie musiałbym po schodach tych 5 czy 6 stopni zjeżdżać tym wózeczkiem, tylko mógłbym sobie tym zjazdem dla inwalidów pozjeżdżać i byłoby jeszcze szybciej i na pewno jeszcze łatwiej. Dzisiaj mi się udało, nie wiem, czy będziecie widzieli. O, tam stoi mój borsuczek. <laughs> Także dzisiaj podjechałem pod samą klatkę, bo przeważnie musiałem parkować z drugiej strony bloku, a wejście jest tutaj. Dobra, co teraz? Teraz musimy rozwalić to.
Nie wiem właśnie, jak to zrobić, bo to jest tłuste i szklane, nad tym był piekarnik. I chciałbym to jakoś zdjąć, niekoniecznie to czaskając. Tylko nie wiem, czy mi się uda. Także chciałbym to zdjąć i może też... Gdzie jest zawór? Okej, zawór jest tu. Tak jest on, tak jest off. Dobra. Zamknęliśmy sobie zawór od gazu, żeby nam tutaj w żaden sposób, gdyby ewentualnie coś się uszkodziło w tej zielonej tutaj rurce, żeby nie zdarzył się żaden wypadek. Także tak, to musimy zdjąć i rozwalić tutaj odtąd dotąd. I to jest tak jakby plan minimum, który dzisiaj chciałbym wykonać. <laughs> Bo tych płytek już chyba dzisiaj nie będę skuwał. Po pierwsze, dlatego, że jak pracuję i nagrywam, to zajmuje to dwa razy dłużej czasu niż powinno. No niestety takie uroki nagrywania, ale dzięki temu macie content na kanale. I dwa, jak zwykle mam jeszcze inne obowiązki, także jeszcze trzeba polecieć na inne mieszkania zobaczyć. Więc jakby mi się to już udało dzisiaj zrobić, to byłbym zadowolony. Dobra, biorę się do roboty, zakładam rękawiczki i działam. Jak widzicie, udało się. Powiem wam, że kawał kloca. Dosyć takie ciężkawe. Dosyć takie ciężkawe. Nie wiem, to jest trójeczka chyba. Ale udało się to wyszarpać i mamy już tutaj teraz ładny narożniczek. I kolejny plus, czy też kolejne potwierdzenie. Jak widzicie, ta rureczka od gazu jest świeża, czyli faktycznie, jak zresztą to było widać, to też wyjście tam przy piecu, natomiast faktycznie jak robili ten remont tej łazienki w 2.2, to faktycznie zrobili wszystko tak, jak powinno być. Także dużo roboty dzisiaj, ale parę takich pozytywnych aspektów. Jedynie problematyczne to jest tutaj ten gaz i ta rewizja, ponieważ będziemy musieli tę rewizję zostawić w blacie kuchennym. Natomiast to się wytnie, ładną białą się wstawi i no innego rozwiązania nie będzie. Chyba żeby jeszcze pomyśleć, żeby zrobić to na jakieś magnesy. Ale to będę musiał ze stolarzem Darkiem, nie, Sebastianem. <laughs> Stolarz Darek tam chyba tam w TVN-ie.
Ale dla wszystkich swoich stolarzy lubię mówić stolarz Darek właśnie z tego programu, gdzie tam z Szelągowską Darek działał. Więc tak, mamy to. Mamy to i teraz muszę sobie zrobić telekonferencję z panią architekt, ponieważ pani architekt sobie wszystko już tutaj była obejrzeć, pomierzyć. Natomiast tak naprawdę nie widzieliśmy, jak wygląda ten narożnik bez zdjęcia tej oto płyty. Więc ściągnąłem tą płytę i mogę teraz dzwonić, żeby potwierdzić dokładnie te wymiary, jaki ten kącik tutaj jest i kuchnia może być projektowana i zamawiana u stolarza Sebastiana. Także działamy. Czy coś jeszcze dzisiaj zrobię? No chyba już nic więcej. Chyba już nic więcej dzisiaj nie zrobię oprócz tej telekonferencji z panią architekt i no i tyle. No powiem szczerze, że mi się nie chce też. <laughs> Ale nie, inne obowiązki. Są inne obowiązki. A jutro przyjeżdżam od samego rana, nie na 10, także jutro myślę, że tutaj o 8 już będę. No nie, o 8 to nie, bo muszę sobie najpierw załatwić te klucze. Także myślę, że koło 9, 10, ale będę miał już te klucze, żeby było mi łatwiej. Jutro zajmę się tym, żeby to wszystko opróżnić. Ewentualnie dzisiaj jeszcze sobie delikatnie spróbuję podkuć te oto tutaj płytki, żeby zobaczyć, jak to idzie. Okej. Odezwę się jeszcze. Okej, pomierzone, troszeczkę poukładane, żeby można było przejść. Jutro doszedłem do wniosku, że zamiast to ścierać, to jutro spróbuję, jak będę kuł te płytki, spróbuję delikatnie przejechać młotem do wykuwania, wyburzania i może to już wystarczy. Także plan na jutro mamy. Po pierwsze, zorganizować klucze od drzwi wejściowych i od tych bocznych, gdzie jest ten zjazd, żeby można spokojnie sobie było tamtym wyjeżdżać, nie trzaskać po schodach, bo przetestowałem i tak średnio. Na pewno lepiej niż wynosić, ale średnio, więc spróbujemy załatwić te klucze. Drzwi już pozdejmowałem, także wiem, jakie mają rozmiary, wiem, które strony, więc można już się śmiało zamawiać. Skuć te płytki, usunąć karnisze, tak, bo te karnisze jeszcze trzeba też usunąć. Tutaj te listwy przypodłogowe. Tak, to jest plan na jutro. W międzyczasie obejrzeć jeszcze jakieś jedno mieszkanie. No i w sumie tyle. Dobra, dziękuję za dzisiaj. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, zapisujcie się na konsultacje. Dzięki za dzisiaj. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że otrzymaliście kolejną porcję przydatnych informacji odnośnie inwestowania w nieruchomości. Jeśli chcecie spróbować swoich sił we flipowaniu, jednak nie czujecie się jeszcze na siłach, zapraszam Was do współpracy ze mną. Oferuję szereg usług doradczych, takich jak konsultacje, mentoring, sprawdzanie, czy dana oferta jest okazją.
Wprowadzenie do podstaw w obrocie nieruchomości, czy też pomoc w wyborze sprawdzonego architekta, który również będzie tworzył dla Was listy zakupowe potrzebne do remontu oraz udekorowania mieszkania. Sprawdźcie również moje poprzednie filmy na kanale, gdzie dzielę się wiedzą i doświadczeniem. A wszystko to na konkretnych przykładach mieszkań, domów i gruntów, które zakupiłem, przygotowałem do dalszej odsprzedaży i co najważniejsze, sprzedałem z zyskiem.